Czy łzy na takiej selekcji to jest częste zjawisko, czy tam faceci nie płaczą?
Nie są. Najczęstsze łzy, które widziałem, to były łzy szczęścia.
O.
Tak, no bo mm, dla niektórych, tak jak wspomniałeś, jest to, jest to jakieś marzenie na pewno. Przejść taką selekcję i dostać się do wymarzonej jednostki, y, które jest poprzedzone no, licznym poświęceniem, czy to nawet życia rodzinnego, czy, czy to swojego zdrowia i funduszy nawet. Więc y, wszystko się kładzie po prostu na jedną kartę. Niektórzy mają plan A i B, niektórzy mają tylko ten plan A i nic więcej ich nie interesuje. No i zaliczenie takiego etapu to jest zrozumiałe, że ta łza się pojawia u niektórych osób, nie mówię, że u wszystkich. I widziałem takie łzy i no jest to wzruszający moment i fajnie widzieć, bo widać, że to jest prawdziwe, widać, że oni chcą to robić i że to jest ich pasja też, nie?
Mhm.
W przyszłości.
Subskrybuj, włącz powiadomienia i odkryj treści, które odmienią Twoje życie.